Słoneczko świeci. Proszę bardzo, mamy lodzik. Trzeba będzie to jakoś podziabać. I włazimy. Ale mega. Pierwsze lody w tym roku. Słabe, ale są. 5 minutek. Ale mega, ale fajnie. Fajowo, fajowo mówię wam. Od razu lepiej, jak słońce świeci. O, wydaje się, że jest cieplej. Oj, kocur przyniósł jakąś myszę. Ale dobra. No to taki lodek. Jeszcze słaby. Lodzik. Spróbuję jeszcze ujęcie z aparatu, zobaczę. Bo taka ładna pogoda, może coś sobie wytnę. Kocur, zostaw tą myszę. No dobra. Ma jeszcze 5 minut, 4. Ale super. Trzeci dzień, nie, czwarty dzień z rzędu po 5 minut. To już prawie wykorzystałem na 2 tygodnie limit. Bo po 11 minut. No prawie jeszcze nie, ale bez przesady. Dobra, na razie mówię, ja to mi wystarcza 5 minutek i jestem już mega, mega happy. Oj, słoneczko, no nie, no nie chowaj się, bo zamarznę.
O, super. Kurczę, co zrobić, żeby w lecie mieć taką możliwość? Trzeba by zamrażarkę do mięsa. A jakoś mi te zamrażarki do mięsa nie bardzo pasują. No ale to coś można pokombinować. No, słoneczko. Cholera. Jak fajnie. A dzisiaj morsy nyskie spotykają się nad jeziorkiem, ale ja nie mam czasu, muszę wyjechać. Także wcześniej załatwię sprawy tu. Jakby coś, to pozdrawiam nyskie morsy. A może wieczorkiem saunę się włączy. Trzeba wytracać energię z Tauronu. Jest moc. No, słoneczko akurat się schowało, jak ja wlazłem, no. A już powoli coś tam wychodzi. Już mówię kolejny raz, koło domu jest mega, bo nie trzeba się ubierać, łapy skostniałe, wchodzi się do domu ciepło. Od razu. Znaczy ciepło, no nie ma mrozu, nie trzeba się ubierać, męczyć z tymi skarpetami, z butami, z ciuchami, ze skostniałymi łapami. No, także... No spoko, najgorszy był zeszły rok, tak żeby zacząć to człowiek już po minucie uciekał. Chociaż no 5 minut to też nie jest dużo, ale no mówię, dla mnie to jest wystarczająco. No i kot już zeżarł myszę, no. Trzeba je odrobaczać, no ale dobra. Dobra, 4 minutki i słońce wychodzi. O, mega. W zeszłym roku najdłużej siedziałem chyba 9 minut, ale to już kurde, wyszedłem, to byłem... No dla mnie to za dużo. Nie jestem zaprawiony aż tak bardzo. Ale to byliśmy większą grupą, także sam bym sobie chyba nie pozwolił tyle siedzieć. Dobra, 4,5 minutki. Teraz jeszcze moczonko głowy. Ciepła kawka, obiadek. Dobra, mamy prawie 5 minut. To co? Dobra, to na razie. Kolejny dzionek zaliczony.